Jezus opuszcza okolice Tyru, gdzie spotkał między innymi kobietę o niezwykłej pokorze i nieugiętej wierze. A jednak opuszcza to miejsce, gdzie przecież został uznany za Pana, gdzie doznał dużej pociechy serca. Idzie dalej, ponieważ tam również są ludzie, którzy potrzebują łaski Bożej, modlitwy Jezusa, Jego obecności, Jego słowa, którzy wzywają Boga. Dziś spotykamy człowieka, za którym wstawiają się inni. Czytamy przepiękne słowa. Prosili Jezusa, by położył na tym chorym rękę. To uzdrowienie również, wydaje się to być ważne, dokonuje się z dala od tłumu. Czyż nie przypomina nam to sakramentu chorych? To jest moment, w którym chory przychodzi do Jezusa, bardzo często też w towarzystwie swoich przyjaciół, którzy się za niego modlą, i Jezus w osobie kapłana na tego człowieka kładzie rękę i uzdrawia. Korzystamy z wielu sakramentów, ale zdaje się, że zapominamy o sakramencie chorych, a przynajmniej odkładamy go do końca życia naszego. Tymczasem ja spotkałam w ostatnich miesiącach pewnego zakonnika, ojca, który z ogromną miłością i wiarą modli się za ludzi, udzielając im sakramentu chorych, namaszczając ich, kładąc na nich rękę. I doświadcza wielkiej łaski Bożej działających w tych osobach. Są to i dorośli, i dzieci.
Poznałam również pewną szlachetną i pełną wiary kobietę, która będąc chorą na raka, przed każdą chemią szła do kapłana, prosząc o namaszczenie, o sakrament chorych. I jak sama zaświadcza, otrzymała niezwykłe łaski od Jezusa i ogromne umocnienie w swojej drodze uzdrowienia. Może dziś w sposób szczególny potrzebujemy usłyszeć Jezusowe słowa: Effata, otwórz się na wiarę, na moje uzdrowienie, które dokonuję nie tylko w konfesjonale, ale również w innych sakramentach. Otwórz się na moją obecność, na moje propozycje. Niech się tak stanie w nas.